Szczęść Boże. Szczęść Boże. Szczęść Boże.
To podejdziemy tutaj.
Tak? Szczęść Boże.
Spotkanie opłatkowe metropolity lwowskiego i kardynała Krajewskiego z podopiecznymi Domu Miłosierdzia świętego Zygmunta Gorazdowskiego w Brzuchowicach. 22 grudnia w przeddzień Wigilii Bożego Narodzenia arcybiskup Mieczysław Mokrzycki wraz z kardynałem Konradem Krajewskim odwiedził Dom Miłosierdzia świętego Zygmunta Gorazdowskiego w Brzuchowicach, aby dzielić się radością Bożego Narodzenia z chorymi i samotnymi, którzy znajdują się pod opieką sióstr świętego Józefa. W refektarzu Domu Miłosierdzia arcybiskup Mieczysław Mokrzycki spożył wigilijne potrawy wraz z mieszkańcami Domu Miłosierdzia. Składając życzenia świąteczne, arcybiskup Mieczysław Mokrzycki przekazał wszystkim pacjentom, personelowi i wolontariuszom świąteczne słodycze. Również metropolita odwiedził ciężko chorych osób przykutych do łóżka, udzielając im pasterskiego błogosławieństwa. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podziękował siostrom wolontariuszom oraz wszystkim, którzy opiekują się chorymi i starszymi mieszkańcami Domu Miłosierdzia. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podziękował siostrom, wolontariuszom oraz wszystkim, którzy opiekują się chorymi i starszymi mieszkańcami Domu Miłosierdzia. Wszyscy mieszkańcy wyrazili wdzięczność ze wspólnego spotkania przy stole wigilijnym.
Miejmy nadzieję, że to jest ostatnie Boże Narodzenie, kiedy brak jest spokoju na Ukrainie. Kiedy przestaną wreszcie najeżdżać, bombardować, prześladować i nastanie pokój tak bardzo upragniony.
No tak, tak.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Niech Pan Bóg błogosławi. Wiwat Jezus! Wiwat Jezus! Niech Pan Bóg błogosławi. Dużo zdrowia życzymy.